Hej, hej, siemanko, to, to witam was na moim kanale. Jeśli film Ci się spodobał, to daj łapkę w górę i jeśli jesteś na bieżąco, to zasubskrybuj ten kanał. Masz przycisk. Jeśli masz przycisk na czerwono, no to kliknij, żeby był na szaro, bo wtedy jesteś zasubskrybowałeś mój kanał, ale jeśli subskrybujecie, to ja się czuję zmotywowany do dalszego działania. I jeszcze jeśli chcecie być na bieżąco, no to jeszcze kliknijcie wtedy dzwoneczek, aby dostać powiadomienia. I co wam dzisiaj powiem? Dzisiaj, tak jak obiecałam, sorry, że nie było w sobotę ogólnie filmu, bo internet mi wywaliło. Całkowicie, cały prawie, no w sobotę nie mogłam wrzucić filmu po prostu. No tutaj na komputerze akurat filmy montuję, no i trzeba było powiedzieć, że no niestety nie wrzuciłem go. Więc sorry, ale zaczynamy szybciutko. I co ja wam dzisiaj powiem? Dzisiaj oczywiście pokazuję wam mojego psa Tofika. No i nie przedłużajmy, przejdźmy do po prostu do galerii zdjęć Tofika. Ale spokojnie, poczekajcie, po galerii zdjęć Tofika jest Tofik, będzie tutaj stał, tutaj, no tu, tu, tu będzie stał. Yy, znaczy będę go trzymał, no jakoś byście to widzieli. Ale na początku intro! Hej! X D. Yy, piękne, piękne. Posłuchajcie, to jest Tofik jak śpi. To jest Tofik na podłodze. To jest Tofik jak śpi. To jest waga, podobna na której Tofik był mierzony. X D. A to jest sklep Siri, który jest bardzo dobry sklep, bo pole-, ogólnie polecam ten sklep, bo są szy-, szybko się wysyła, ładnie dochodzi. No, więc jak siedzicie w domku, możecie wchodzić na stronę, ale jak ogólnie jak chcecie zrobić zakup na tym właśnie sklepie, to też będę polecać wam sklepy różne. W tym sklepie chcecie zrobić zakup Siri, ekologiczny sklep dla zwierząt, to oczywiście link macie w opisie. Ja z tego sklepu kupuję, biorę, wiecie, bo jest bardzo fajny sklep. Ja bardzo lubię ten sklep. Jest ogólnie nowy, to jest super, to jest nowiutki. Yy, I to jest serduszko. To jest mój plakat. I nie będę go drukować, ale no, tak wygląda. Jak się Wam podoba? Hej, hej, już jestem. I ja Wam pokażę. Pokażę Wam tego słodziaka. Widać go, widać go. Taki słodziak. Cio. Czy nie podoba Ci się kamera? Podoba mi się kamera. Nie, on posłuchajcie. <laughs> On posłuchajcie, jest gwiazdą. On posłuchajcie, jest yy, ogólnie gwiazdą, będzie na modelem, będzie. Zobaczymy. Będziesz wygrywał? To znaczy chyba tak. No więc taka, posłuchajcie, słodycz i jeszcze nie waży kilogram. Ale zaraz Wam więcej opowiem o tej rasie. Zobaczcie, jaki słodziak, patrzcie. Patrzcie do kamerki.
No. W następnym filmiku ogólnie jeszcze Wam powiem zabawki, jakie mamy dla niego. Yy, są, no, nie będzie. A tam jest łóżeczko takie malutkie. Tu. Widzicie, że tam, tam widzicie łóżeczko jego. Yy, ciężko tak pokazać, się patrzę w kamerkę i pokazuję. Jutro wam posłuchaj, znaczy no jutro, no może jutro. No tak, pewnie w następnym, no tak, że masakra. Pewnie w następnym filmiku znowu go zobaczycie, a teraz go już nie męczę. Bo chcesz iść spać, co? To nie męczymy cię. Nie męczymy cię. W następnym filmiku, okej? No. Więc pos... O Jezus, okej? Okej. Dobra, więc przejdźmy do teraz informacji o tej rasie. No i wiecie. Nie chcę, nie chcę mu znowu przeszkadzać, zobaczcie, ale zobaczcie, jaka pysia. To jest chłopak, jak coś. Tofik się nazywa i to jest chłopak. A i co wam najważniejsze, czy powiem o nim? Jest słodki, bardzo słodki. Ja się w nim zakochałam. Ciężko mi tak pojechać jak najwyżej, bo chcę, wiecie, kamerka jest dosyć wysoko. Yy, nie mogę jej obniżyć. <laughs> No więc tak wygląda. I w następnym pewnie filmiku pokażę wam jeszcze go. Jak chodzi sobie. Tak jakoś tak. No. Więc przejdźmy do informacji mojej prezentacji. Co ty robisz? <laughs> Liczę mi rączkę. Dobrze. Dziękuję. W następnym filmiku pewnie wam jeszcze więcej powiem o tym. Znaczy no nie powiem, ale zobaczycie go. Pewnie na każdym filmiku może on będzie. Myślę, że będzie. Bo on na każdym filmie będzie siedzieć w moim pokoju na pewno. Dziękuję. A teraz przejdźmy dalej. Już jestem. Hej, hej. I co wam powiem dzisiaj? To jest pies Chihuahua. Najmniejszy pies świata. I to jest Tofik. I on, posłuchajcie, jest małym pieskiem, który ma dopiero trzy, już, no już trzy, prawie cztery miesiące. I jeszcze nie waży kilogram. Będzie wysoki na dwadzieścia centymetrów. Oczywiście to już nie jest Tofik, jeszcze są inne pieski. No i co to jest Chihuahua? Chihuahua? To rasa psa yy, należąca według klasyfikacji F C I do grupy psów ozdobnych i do towarzystwa. I no to wiecie, o co chodzi, czyli są na przykład torebkowe pieski, no i towarzystwa, czyli tak jak mój. No i są, wiecie, istnieją dwie odmiany tej rasy, czyli krótkowłosa i długowłosa. No i wiecie, zgodnie z klasyfikacją amerykańską, to jest taka ciekawostka, rasa ta należy do grup psów ozdobnych i towarzystwa. No, bo, żeby, bo klasyfikacja F C I to jest y, też do, polska, jakby amerykańska to podobne. No i właśnie co to jest F C I klasyfikacja? Y, to system ras Międzynarodowej Federacji Kynologicznej, no czyli to jest międzynarodowe, no więc do wszystkich. Sorry. Y, z uwzględnieniem polskiego nazewnictwa. I no, ogólnie ta klasyfikacja łącznie trzysta czterdzieści cztery ras uznaje.
I no i co? Oczywiście pochodzenie rasy. Rasa to właśnie potomkowie starożytnych, podobnych, ale nieco większych psów żyjących na dworach azet-, azteckich władców, znanych jako Techichi. Najstarsza rasa w Ameryce Północnej. I to jest właśnie kamień słońca Azteków. Azteków jesteś. Nie. I no to, no to, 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 to już jest Tofik, to już jest Tofik. I to jest tak, budowa. To jest tak, silna, krępa budowa w formacie zbliżonym do kwadratu. I charakterystyczną cechą rasy jest duża, zaokrąglona głowa, wygląda, wyglądem przypominająca jabłko, to prawda. I duże sterczące uszy, szerokie u nasady i zwężające się ku zaokrąglonym końcom. Okrągłe, szeroko rozstawione oczy o ciemnym kolorze, naprawdę ciemnym, ale słodko wygląda. No i umaszczenie. No i umaszczenie jest oczywiście różnorodne, najczęściej występuje jednak płowe, czekoladowe, białe, piaskowe, srebrzysto-płowe, srebrzysto-szare, czarne, czarne podpalane, biało-brązowe, płowe pręgowane, no i wiecie takie, no i też takie Tofik ma. Przy czarnym kolorze psa widać na dole szyi biały krawacik i nieco brązowe skarpetki u łap. My mamy białe, my mamy białe skarpetki. No i co? I jaka jest szata? Yy, krótkowłosy. Akurat nasz Tofik nie jest krótkowłosy. Yy, krótkowłosy, nasz Tofik jest długowłosy. Odmiana. Yy, no i krótkowłosy no to przylega, yy, przyległa i błyszcząca, rzadsza w okolicach gardła i podbrzusza sierść. Oczywiście, czy, czy futerko? Chyba sierść. Yy, I dopuszczalny jest nieco dłuższy włos na ogonie i szyi. Psy te niekoniecznie posiadają podszerstek, jeśli jednak istnieje, włos jest dłuższy i mniej przylega do skóry. A długowłosa to włos delikatniejszy, bardziej miękki niż u krótkowłosej odmiany i prosty lub falowany. Jest naprawdę, posłuchajcie, mięciutki Tofik. No, no i taka jest yy, właśnie yy, długowłosy to jest Tofik. Jeszcze oprócz umaszczenia, to jest ciekawostka, yy, yy, oprócz umaszczenia marmurkowego dopuszczalne są wszystkie kolory i ich kombinacje. No i no to, to już co mówiłem, Tofik jest chihuahua długowłosą. Temperament. Temperament. Czujny, ruchliwy, bardzo odważny, nie daje się zastraszyć przez inne psy, bez względu na ich rozmiar. No i oczywiście zdrowie i pielęgnacja. No takie coś trzeba było stawić. No i co? Jedną z widocznych cech tej rasy psów jest charakterystycznie drżenie ciała, które występuje zarówno u odmian długowłosej, jak i krótkowłosej. Mimo że te psy wykazują większej tendencji do przeziębień niż inne rasy. No, czyli bardziej zdrowsze są te pieski.
No i co? Zdrowie i pielęgnacja. Yy, tutaj mamy oddział pielęgnacja. No ładny, ładny kwiatek, nie? Yy, no i co? Pielęgnacja szaty u długowłosego chihuahua wymaga regularnego czesania. Znaczy nasz Tofik jeszcze jest taki ma, jakby to powiedzieć, jeszcze nie jest yy, długie futerko, bo dopiero te szczenięce go będzie rosło mu, dopiero to futerko. Yy, no i będzie trzeba go już wtedy porządnie czesać. No i z powodu niewielkich rozmiarów wymagają opieki zarówno ze strony właścicieli, jak i specjalistów. No i to jest prawda, trzeba naprawdę pilnować pieski. I oczywiście dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję, że Wam się spodobało, że Was nie zanudziłem. No i dziękuję. Zapraszam teraz do dalszej części filmu. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Jeśli Wam się spodobał, dajcie łapki w górę i obiecuję, że w sobotę będzie następny filmik. A co w nim będzie, to troszkę Wam zdradzę. Pokażę rzeczy, które Tofik ma, które robi, no to jest takie jakby cały sprzęt dla Tofika Wam pokażę w następnym filmiku. No i może spacerek pokażę z Tofikiem. Więc dziękuję za oglądanie. W sobotę się widzimy znów o szesnastej. A Tofik sobie tam śpi, widzicie? Widzę tyle ładnie. Sobie śpi malutki. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Nie przedłużam. Pa, pa!